Witajcie mi drogie cepry. Witam was dzisiaj serdecznie z górskiej trasy, którą żeśmy się z panią Kanapową postanowili przejść. Idziemy dzisiaj od Wisły Jaworzynki na Sosów, Mały, Wilki, schronisko i będziemy wracać. Trasa taka kolorowa, bo czerwona, zielona, niebieska, co pokażę wam za chwilę na mapie. Nie będę ukrywał, zem zmachany wielce, bo dwa dni łaziłech, łaziłech, potem był jeden dzień do roboty, bez odpoczynku i dzisiaj o piątej trzeba było wstać. Co wam mogę jeszcze rzec? Że wyjechaliśmy o godzinie szóstej, żeby być tutaj w miarę wcześnie, ale Wisła tak rozkopana, jakby tutejsi dudków szukali. Korek czerwone, korek czerwone, korek czerwone. Boję się, co będzie, jak będziemy wracać. Mam nadzieję, że to wszystko szybko się skończy, żebyśmy mogli szybko i bezpiecznie wrócić do domu. Dzisiok będzie więcej zdjęć niż gadania, bo i wycieczka taka bardziej męcząca będzie. Zapraszam na relację.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
Czy jo łopiec nie młody, czy jo nie mam urody, siwe łocka, czarne brwi, pójdzie dziewce, bo mnie mdli, a jo tobie rada mom, co mnie pytasz, to ci dom, czy barana, czy kozę, czy się...
Witajcie ponownie. W tej chwili jesteśmy na skrzyżowaniu szlaków. Mamy tutaj szlaki czerwony, zielony, niebieski. My w tej chwili będziemy szli na stronę czeską, na wielką, na Wielki Stożek, wel, Wielki, ja, Wielki Stożek. Potem jest pod Wielkim Stożkiem, a potem jest Wielki Sosow. Mamy jeszcze jakieś siedem kilometrów pod górkę, a potem się zobaczy. Co ze chciał rzec? W tej chwili do granicy mamy bardzo blisko, więc zastanawiam się, czy korzystając z okazji, wyrażę się może trochę kolokwialnie, ale nie spierdolić z tego kraju. Zastanowię się po drodze. Hej!
Kalina, malina rosiła korole, gorole, gorole, czerwone gorole. Kalina, malina rosiła korole, gorole, gorole, czerwone gorole. Stosę jedna, stosę dwie, Stoi baca u jedle, stoi baca po Puckim, czy to łowce kłobuckim, społednia się schyliło, łowiecek uchybiło, kajsu jedna, kajsu dwie, stoi baca u jedle, kalina malina rosiła korole, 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 czerwone korole, kalina malina rosiła korole, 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 czerwone korole, kalina malina rosiła korole. Kochaj ze mnie chłopce, kochaj ze mnie stale. Z tamtej strony wody stoi chłopiec młody, kiedy mi go dali, pościłaby środy, środy by pościła, piątki by suszyła, kiedy mi go nie dadzą, to by się zabiła.
Od skrzyżowania szlaku zielonego i czerwonego idzie się nam naprawdę bardzo przyjemnie. W tej chwili skończyły się takie strome podejścia, idziemy sobie spokojnie grzbietem górskim wzdłuż granicy polsko-czeskiej. Yy, turystów niewielu, mijamy z reguły Czechów, także zamiast dzień dobry zawsze marynarskim ahoj się witamy. Yy, w tej chwili doszliśmy do stacji kolejki górnej Wisła Szoszów, Soszów, przepraszam. S, S, S jak syczący kobra. I kolejka już działa, pierwsi turyści zaczynają wjeżdżać na górę. Bierzemy się teraz za konsumpcję czeskich przysmaków i dalej w drogę.
Korole, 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 czerwone korole, nie bój się, Aniczko, zdradzenia mojego, jakby ja cię zdradził, mnie by był samego. Nie bój się chłopcze, nie bój się biedy, jak ciebie da suko, to cię znajdzie wszędzie. Kalina malina rosiła korole, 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 czerwone korole. Kalina malina rosiła korole, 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 czerwone korole. Kalina malina rosiła korole. Kochaj ze mnie chłopcze, kochaj ze mnie stale.
Po dłuższym odpoczynku przy górnej stacji wyciągu krzesełkowego Wisła Szoszów, Soszów, jak się kiedyś nauczę to prawidłowo wymawiać, to będzie dzień wspaniały. Postanowiliśmy udać się do schroniska pod Soszowem. Nie będę ukrywał, że trasa była bardzo wyczerpująca i pokonanie tych trzydziestu metrów zajęło nam dosłownie cztery minuty. Wobec tego w tej chwili kolejna relacja, no strasznie, było po prostu strasznie. Wiecie, wier, wiało, zawierucha, śnieżyce, generalnie ludzi nie ma w ogóle i, i, i straszne. Nie, ludzie oczywiście są, od godziny dziesiątej chyba jeździ wyciąg, dlatego też muszę powiedzieć, pełno <laughs> turystów się tutaj zrobiło. Miejsce bardzo rekreacyjne, tak dla dzieciaków, nie dla dzieciaków, hamaki, leżaki, a więc generalnie można spokojnie pozwolić sobie na turystykę nawet z małymi szkrabami. Szczególnie, że wyciągiem można tu wjechać i się troszeczkę porelaksować. Dobra, my w tej chwili kończymy ten cały relaks trzyminutowy <laughs> pod schroniskiem i idziemy dalej na Wielki Soszów.
Kalina malina rosiła korole, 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 czerwone korole. Kalina malina rosiła korole, Gorole, gorole, czerwone gorole. Kalina, malina rosiła gorole, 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 czerwone gorole.
Trafiliśmy akurat na maraton rowerowy. Muszę powiedzieć, że ci wszyscy twardziele i twardzielki, którzy tutaj zasuwają na tych rowerach, wzbudzają we mnie osobiście podziw, ale i nienawidzę ich jednocześnie, <laughs> że oni na tych rowerach spokojnie tu wjeżdżają, a ja ledwo pod górkę daję radę. Ale tak jak mówię, spoko, naprawdę dają radę. A tam przed nami taki sznurek daleko, daleko i oni jeszcze mają sporo przed sobą pewnie. Ze schroniska pod Soszowem do na sam Wielki Soszów no, nie prowadzi jakaś taka wybitnie trudna trasa, ale jednocześnie troszkę jest pod górkę i same kamienie. W tej chwili część, która była taka łatwiejsza, dostępna, zajęli rowerzyści, których widzieliście tutaj w dużych ilościach naprawdę. I trzeba było niestety posiłkować się kamieniami. Z powrotem spróbujemy zejść tutaj pod wyciągiem narciarskim. Zobaczymy, jak będzie trasa wiodła. Mam nadzieję, że słońce co prawda mnie oślepia, ale wy coś zobaczycie. Bardzo fajne miejsce, szkoda tylko, że takie wystawione bardzo mocno na słońce, przydałoby się dwa, trzy drzewa. Kilka ławeczek, stolików, można sobie spokojnie usiąść, napić się herbatki, tak jak my w tej chwili się relaksujemy. No i co muszę powiedzieć, jedno niesamowite, ale naprawdę niesamowity widok na Wisłę. Wszystkie te uzdrowiska, wszystkie te domy wczasowe pobudowane po drugiej stronie widać naprawdę bardzo fajnie. Jest taka drobna mgiełka, chmurek troszeczkę, ale pogoda jest po prostu idealna na wędrówkę.
Hej! Wysedział se łąckę kosić, słonko świeciło. Przyszło ku mnie z jagodami, dziewce jak miło. Nazbierała jagódba, pocie Jasiu to ci dał, dom ci jagód ze Zbodecka.
Bo ja cię kocham, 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 bo ja cię kocham. Wyszedł Josef łączkę kosić, słonko świeciło. Przyszło ko mnie z jagodami, dziewce jagniło. Nazbierałam jagód, bo pójdę Jasio, to ci dom, dom ci jagód ze dzwoneczka, bo ja cię kocham, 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 bo ja cię kocham.
Naszą wycieczkę po nadwiślańskich szczytach, brzmi to może trochę głupio, ale faktycznie wokół Wisły szczytów nie brakuje, kończymy na rynku w Ustroniu. Małżonka obiecała Krzysztofowi trochę oscypków, też takich góralskich warkoczy. Udało nam się kupić je gdzieś tam z Koniakowa. Będziemy pilnowali tylko, żeby w czasie jedzenia nie trafić na koniakowskie koronki. Krzysztof, mam nadzieję, będzie zadowolony, a my powolutku udajemy się już w stronę naszego domu. Udało nam się zrealizować dzisiejszy plan w stu pięćdziesięciu procentach. W pięćdziesięciu procentach jeżeli chodzi o wędrówkę, a w stu dlatego, że udało nam się zebrać trochę grzybów. Bardzo lubimy zbierać, co prawda z jedzeniem są już problemy, z rozpoznaniem, ale od tego mamy fachowców, oni nam pomogą. Dzięki serdeczne za obejrzenie dzisiejszego filmu i żegnamy Was serdecznie marynarskim ahoj.
Ahoj!
Z rynku Ustronia.